Dawno nic nie nagrywałem. Mogę Wam pokazać. Dzisiaj skręcamy stelaże do instalacji solarnych. Tutaj stelaż się składa, tam kolejne dwa też się składają. Rury mamy wyprowadzone w izolacji kauczukowej, solarne kable, proszę zobaczyć, o tak to wygląda. Tutaj są stelaże. Płyty czekają na dole, musimy ich tu wytransportować do góry. <clears throat> Szpilki mamy już zrobione, ostatnio myśmy sobie zrobili tutaj. Szpilki są zapapowane przez dekarzy, fajnie wyprowadzone. Jest akurat aura piękna do montażu solarów, troszkę śniega, ale ładnie słoneczna pogoda, fajnie się robi. Także pokażę potem, jak to płyty będą już złożone na stelażach, to yy, zobaczycie, jak to wygląda założone płyty, a potem jeszcze też nagram filmik, jak będzie już podłączone solar. Solar Immergas płytowy, niepróżniowy. Fajna sprawa na dzisiejsze czasy, na dzisiejsze ceny energii. No i dobra. Dzień zbliża się ku końcowi. Cztery stelaże mamy zamontowane. Jutro bierzemy się za montaż płyt solarnych. Tak to wygląda. Jedne i drugie. Jeden zestaw i drugi zestaw. W sumie są cztery mieszkania i na każde mieszkanie przychodzi dwie płyty solarne na jeden boiler. Także bierzemy się jutro za montaż. Dzisiaj dzień zbliża się ku końcowi. Zaraz będzie ciemno, bo już jest szesnasta. Jutro pokażę, jak to jest połączone, już zamontowane. No i dobra. Płyty solarne już mamy. Dzisiaj nowy dzień. Wrzuciliśmy dwa zestawy. Tam stelaże są na razie puste. Dorzucimy zaraz tam <clears throat> dwie płyty solarne. Tutaj czekają na podłączenie. Tu musi być połączenie tych dwóch płyt, bo to jest jeden zestaw. Rury przyłączeniowe leżą. Za chwilę będziemy łączyć. Pokażę, jak to wygląda już podłączone, gotowe do pracy na pełnym słoneczku, takim nawet jak dzisiaj. No dobra. Płyty solarne zostały zamontowane. Tak to wygląda. Podłączone kable wiszą, bo czekają na czujniki, żeby ich podłączyć. Tu mamy jeden zestaw, drugi i za, za nimi trzeci i czwarty zestaw.
Podłączone jest to rurą ze stali nierdzewnej, karbowaną. Stelażyk stoi. Piękna słoneczna pogoda. Idealnie do solarów. Dzisiaj nawet jest mróz na zewnątrz, a solary już by podały czterdzieści czterdzieści pięć stopni na ciepłą wodę. Także tak to wygląda. Piękna pogoda. Na szczęście udało się nam zrobić to w taką pogodę słoneczną, że dobrze się nawet robiło pomimo mrozu. Także pozdrawiam.